Temat mojego referatu został przedstawiony, natomiast tylko dodam, że podzielony jest on na dwie części. W pierwszej części chciałbym przedstawić w sposób skrótowy historię tak zwanego zjawiska czy wydarzenia Toronto Blessing, jak i również przedstawić, w jaki sposób ta duchowość czy ten nurt duchowy działa w dzisiejszych czasach. A druga część referatu to będą pewne powiązania lub też inspiracje tym ruchem występujące w różnych wspólnotach katolickich, charyzmatycznych lub w różnych osobach znanych liderów charyzmatycznych. Dobrze, o, fajnie wszystko działa. Dobrze. Początki, początki Toronto Blessing. Pastor John Arnott wraz z żoną Carol około tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku w Toronto założyli zbór zielonoświątkowy o nazwie Kościół Winnicy Lotniska Toronto. Zbór ten został włączony do większej sieci zborów zielonoświątkowych o nazwie Chrześcijańska Społeczność Winnicy. Najwybitniejszym liderem tej społeczności był John Wimber, a w latach jego przywództwa, przywództwa społeczność Winnicy liczyła ponad dwa i pół tysiąca zborów. Spróbuję tutaj zadbać, żeby mikrofon był, był w odpowiedniej odległości. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, dokładnie dwudziestego stycznia, do głoszenia Słowa Bożego zaproszono pastora Randy'ego Clarka, zdobywającego w tym czasie coraz większą popularność w kręgach zielonoświątkowych charyzmatycznego mówcy. W spotkaniu brało udział ponad sto dwadzieścia osób, które były pod ogromnym wrażeniem jego niesamowitej charyzmy oraz sposobów prowadzenia modlitwy. Pastor Randy Clark dzielił się osobistym przeżywaniem obecności Ducha Świętego, którym, jak twierdził, upijał się wielokrotnie. W czasie prowadzonego spotkania nabożeństwa zaczęły się dziać zaskakujące rzeczy, które w ogólnym odbiorze zostały uznane jako spontaniczne manifestacje działania Ducha Świętego. Wielu uczestników spotkania zaczęło padać na podłogę, inni doświadczali drżenia rąk i całego ciała, pojawiły się napady historycznego śmiechu, którego nie można było opanować. Inni z kolei zaczęli naśladować zwierzęta, poruszając się na podłodze na czworaka lub naśladując różne odgłosy yy, zwierzęce, jak szczekanie czy gdakanie. Pastor John Arnott nazwał to wydarzenie wielką ucztą Ducha Świętego. Z czasem nadano zjawisku nadano nazwę Toronto Blessing, tłumacząc na język polski błogosławieństwo z Toronto, które bardzo dynamicznie rozprzestrzeniło się na inne zbory zielonoświątkowe, przyciągając tysiące osób na prowadzone spotkania. Pastor Randy Clark nigdy nie odciął się od tych wydarzeń, do dziś mówi o nich w kontekście potężnego wylania Ducha Świętego współczesnych czasów. Tutaj przygotowałem krótką wypowiedź pastora Randy'ego Clarka dotyczącą właśnie tych wydarzeń.
Jest z nami, jest z nami doktor Randy Clark.
Doctor Randy Clark is with us. He was used by the Holy Spirit to come to Toronto of what became a worldwide phenomenon, the Toronto Blessing.
Został on użyty przez Ducha Świętego w fenomenalnym dziele na światową skalę znanym jako Toronto Blessing. Jestem ogromnie podekscytowany, mając Cię dzisiaj w studio.
And I am so thrilled you're here today. David Mains, our founder, obviously recognized what the Spirit of God was doing when the Arnotts and you came together, and it just kept going.
Nasz założyciel, David Mains, oczywiście rozpoznał to dzieło Ducha Świętego. Pracowaliście razem i ono się rozwija. Opowiedz nam o tym.
Tell us about it.
Well, I went, uh, I think it went twelve and a half years, six nights a week, and several, uh, church history books.
Cóż, sądzę, że to trwało jakieś dwanaście i pół roku i kilka napisanych od tamtego czasu książek o historii Kościoła określa je mianem jednego z największych przebudzeń w dwudziestym wieku.
It's already written up as one of the greatest revivals of the twentieth uh, century.
Ono było zdumiewające.
And, uh, it was an amazing thing.
W tej chwili przybrało inną postać.
It's still, it's, it's different now.
Wielu z nas wciąż podróżuje po całym świecie, będąc używanymi jako katalizator przebudzenia ognia.
Um, a lot of us are still traveling around the world, being used as catalyst, uh, to continue the fire revival.
Dwanaście i pół roku po tym, jak to się zaczęło, napisałem książkę zatytułowaną There is More, jest więcej, której broniłem tego, co się tam wydarzyło, jako rzeczywistego przebudzenia.
Um, one of the things that I wrote twelve and a half years after it happened was, uh, the book There's More, which I defended what happened as a real revival, um, because I talked about the three people we prayed for, Heidi Baker, Leif Hetland, and Henry Madava.
Mówiłem o trzech osobach, o które się modliliśmy w trakcie tego przebudzenia. Te osoby to Heidi Baker, Leif Hetland i Henry Madava.
All three of those people, each one led one million people to the Lord.
Każda z tych osób przyprowadziła do Pana milion innych.
And there was, um, around twenty thousand new churches was started through the three of them, just those.
Wszyscy troje założyli łącznie około dwudziestu tysięcy nowych kościołów. To tylko trzy osoby, nie wspominając o tysiącach innych kościołów i pastorów dotkniętych przez to przebudzenie.
And that doesn't include the thousands and thousands of other places, other pastors and things, uh, thousands of people, uh, thousands of churches.
W Brazylii tysiące kościołów, w tym również tych największych, zostało dotkniętych tym poruszeniem.
I mean, in, in Brazil, some of the largest churches in Brazil were also impacted by this move. And so I wanted people to know the fruit, uh, the, the millions of salvations, the, all types of ministries that were begun to the poor, social ministries, uh, digging wells, feeding the poor, taking care of the children, all these things that were started.
Chcę, żeby ludzie znali owoc, a są nim miliony zbawionych, narodzenie się różnego rodzaju służb, w tym pomocy ubogim, pomocy społecznej, kopania studni, troski o ubogich i dzieci. Te wszystkie rzeczy miały tam swój początek.
'Cause I believe real revival is proven by its fruit.
Dowodem przebudzenia jest jego owoc.
It's proven by its children.
Dowodem są dzieci przebudzenia.
And so when you see the thousands of churches were started, the millions of people were saved, all types of social ministries that were begun, um, it's, it's, uh, makes us believe that, uh, this is a work of God.
Gdy widzę tysiące kościołów, jakie powstały, miliony ludzi, którzy się nawrócili, oraz wspaniałą pracę społeczną, która ma tam swój początek, to wszystko sprawia, że wierzysz, iż było to prawdziwe Boże poruszenie.
Tak więc pan Randy Clark stanowczo broni wydarzeń w Toronto, mówiąc o tym, że to trwające około dwunastu i pół roku przebudzenie było jednym z najważniejszych wydarzeń w historii współczesnego Kościoła. Tutaj mm, słowo Kościoła umieściłem z małej litery z uwagi na to, że wizja Kościoła albo opisywanie historii Kościoła jest zupełnie inne dla zielonoświątkowców jak dla katolików, stąd też ta mała litera. Owocem Toronto Blessing są miliony osób zbawionych na całym świecie. Otóż zbawienie w pojmowaniu pana Randy'ego Clarka jest typowe dla duchowości zielonoświątkowej. Zbawionym jest ten, kto uwierzy w Chrystusa i przyjmie chrzest w Duchu Świętym oraz uzna Pana Jezusa jako swojego osobistego Pana i Zbawiciela. Stoi to w sprzeczności do nauczania katolickiego. Jako katolicy wierzymy, że do osiągnięcia zbawienia niezbędne jest życie sakramentalne, stan łaski uświęcającej, a także dobre uczynki, które do tego zbawienia prowadzą. Owocem Toronto Blessing jest działalność charytatywna i społeczna. Według Randy'ego Clarka i innych pastorów ruchu nurtu Toronto Blessing. Działania charytatywne i społeczne są owocem duchowości, której nauczają. Działalność charytatywna i społeczna nie może być potwierdzeniem tego, że to, co głoszą i w co wierzą zwolennicy nurtu Toronto Blessing, jest prawdą. W wielu przychylnych opiniach na temat Toronto Blessing, wygłaszanych również przez katolickich liderów, jak i księży, panuje powszechna fascynacja tą aktywną działalnością charytatywną. Owszem, działania te są bardzo pożyteczne i potrzebne, jednak to, co robią propagatorzy ruchu Toronto Blessing, jest bardzo ściśle powiązane z tym, co wierzą. Wszelkie próby zbliżania się do jej duchowości, nawet w założeniach mających na celu pochwały działalności społecznej, prędzej czy później kończą się przejęciem pewnej części głoszonych nauk. Bardzo przepraszam za pewien, za pewien kolokwializm, przykład, który chcę podać w tak szanownym gronie, ale to tak jakby ktoś twierdził, że pali papierosy, ale się nie zaciąga. Zawsze do organizmu przedostaną się pewne szkodliwe toksyny. Ten prosty schemat można przełożyć na sferę duchową. Podam jeszcze inny przykład. To tak jakby ktoś praktykował jogę, twierdząc, że to takie zwykłe ćwiczenie fizyczne. Również i w tym przypadku zawsze niesie to za sobą pewną duchow- duchowość burzącą wiarę katolicką. Dodam jeszcze, że cały nurt Toronto Blessing zbudowany jest na dwóch głównych wydarzeniach. Są nimi wylanie Ducha Świętego na początku dwudziestego wieku w szkole biblijnej Charlesa Parhama oraz tak zwane przebudzenie przy Azusa Street w Los Angeles. Wszyscy lidery, liderzy nurtu Toronto Blessing wskazują na te dwa wydarzenia jako przełomowe w historii Kościoła w ich znaczeniu Kościoła. I w pełni się z tym integrują. Nawet jeżeli jakiś katolik odcina się od Toronto Blessing, a z drugiej strony twierdzi, że wspomniane przed chwilą wydarzenia były dziełem Ducha Świętego, to i tak kieruje swoją wiarę na tory nurtu Toronto Blessing. Leif Hetland, Heidi, przepraszam, Heidi Baker oraz pan Henryk Madała. Wszystkie te osoby wymienione przez pana Randy'ego Clarka jako nadzwyczajnie namaszczone Duchem Świętym podczas przebudzenia Toronto Blessing były w ostatnich latach w Polsce. Głosiły, modliły, posługiwały modlitwą o uzdrowienie. Mógłbym wiele powiedzieć o każdej z tych osób i ich posługach, jednak skupię się tylko na jednej osobie. Będzie to pan Leif Hetland. Otóż wie, wspólnota katolicko-ekumeniczna, Głos na pustyni, w wielu przypadkach bardzo często mm, wspierała, czy można powiedzieć propagowała pana Leifa Hetlanda. Tutaj na, na, na tym slajdzie mamy pokazane stronę oficjalną Wspólnoty Głos na Pustyni. Dodam tylko, że liderem Wspólnoty Głos na Pustyni jest pan Karol Sobczyk, który jest również członkiem sekretariatu do spraw nowej ewangelizacji. Tutaj na tym slajdzie możemy przeczytać, że wraz z organizacją Global Awakening. Ja jeszcze wyjaśnię, co, co to jest za organizacja. Chcemy podzielić się z wami słowem, które zmieniło nasze życie. Następnie tutaj Wspólnota Głos na Pustyni zachęca do obejrzenia nauczania pana Leifa Hetlanda. Również bierze udział w tłumaczeniu jego filmów i wstawianiu ich na serwis YouTube. Kolejny przykład, Wspólnota Głos na, Głos na Pustyni, książka pana Leifa Hetlanda, Patrzeć oczami nieba. Tu czytamy teraz z wielką ekscytacją, możemy ogłosić, że księgarnia, tam nieważne jaka, wydała książkę Leifa Hetlanda Patrzeć oczami nieba, której patronujemy, czyli mamy filmy, czyli mamy wykłady, jak również i książkę. Tutaj dodam jeszcze, pan Karol Sobczyk na swoim Facebooku również umieścił relacje i gorące przeżycia z wizyty w Stanach Zjednoczonych na imprezie o nazwie, czy wydarzeniu o nazwie Voice of Apostles z roku dwa tysiące piętnastego. Jest to impreza tworzona przez protestantów, impreza, impreza, wydarzenie, w którym zapraszani są czołowi liderzy ruchu Toronto Blessing i tak czytamy. Mieliśmy okazję spotkać, prosić o modlitwę i rozmawiać z ludźmi, których Bóg potężnie używa na całym świecie, aby wznosić swoją miłość. I mamy wymienione osoby: Bill Johnson, Randy Clark, Heidi Baker i pozostali jeszcze również znani Leif Hetland, również znani pastorzy zielonoświątkowi nurtu Toronto Blessing. Ja tutaj tylko jeszcze dodam jeden slajd. To jest slajd z wykładu pana Leifa Hetlanda o nazwie Reformacja jako dar dla ludzkości. Jest on dostępny, przetłumaczony na serwisie YouTube. Pan Leif Hetland bardzo mocno wyznaje, wręcz można powiedzieć, reformację oraz osiągnięcia pana Marcina Lutra. Tu możemy przeczytać jeden, jeden z tekstów. Gdyby nie było człowieka zwanego Marcin Luter, nie umielibyście czytać i pisać. Dodam jeszcze, że tam są takie kwestie wypowiadane, jak na przykład, że to Kościół katolicki przez wieki blokował dostęp do Słowa Bożego, a tym samym dostęp do Boga, do, dostęp do Ojca. No, trzeba przyznać, że chyba nie jest to zbyt odpowiednia osoba, którą na, katolicka, jakakolwiek katolicka wspólnota powinna się fascynować. Dobrze, wspomniałem o Global Awakening. Global Awakening jest to chrześcijańska organizacja ewangelizacyjna założona przez pana Randy'ego Clarka. Powstała ona, aby kontynuować to, co zrodziło się podczas przebudzenia w Toronto. W swoich szeregach zrzesza najsłynniejszych pastorów oraz liderów charyzmatycznych. Podróżują oni po całym świecie, biorąc udział w wielu konferencjach, a także posługując modlitwą namaszczenia, uwolnienia i uzdrowienia. Na tym slajdzie e, zamieściłem też główne postacie mm, tego ruchu znane w Polsce, tego, tej organizacji. Jest to pan Todd White, wspomniany już Leif Hetland, Billy Brenda Johnson. To jest małżeństwo, którzy są liderami zboru zielonoświątkowego Bethel Church w Kalifornii. Do tego zboru również podróżują Katoliccy charyzmatycy z niektórych wspólnot. Heidi Baker również gromadzi na swoich spotkaniach katolickich charyzmatyków. Surprise Sithole, ja o tej osobie jeszcze trochę powiem, ale jest to osoba, która jest również działaczem Global Awakening, czyli nurtu Toronto Blessing. Takie trzy slajdy krótkie, krótkie pokazujące, w jaki sposób właśnie, w jakich wydarzeniach uczestniczą pastorzy nurtu Toronto Blessing. To jest dla przykładu konferencja Pochwyć Ogień. Mamy panią Heidi Baker, Johna Arnotta, Karola Arnotta. To jest impreza przyszłego, przyszłoroczna o nazwie Szkoła Uzdrowienia Randy'ego Clarka, organizowana w Bethel Church w Kalifornii. Tutaj przetłumaczę tylko, że gwarantuje się zakończenie każdej sesji poprzez posługę uzdrowienia i modlitwy. Głównymi liderami, mówcami są właśnie Randy Clark, Bill Johnson i jeszcze jedna, jeden przykład, uzdrowienie i ogień, proroczy ogień. Mamy jako wspólnie posługujących Randy Clarka, Dave'a Hetlanda, po prostu te osoby z tego nurtu, to jest duża grupa um, liderów, duża grupa pastorów, oni się w różnych konfiguracjach wymieniają, podróżują po całym świecie i posługują. Yy, warto dodać, że organizacja Global Awakening, oprócz tego, że działa na całym świecie, ma wyspę, wyselekcjonowaną grupę, która skupia się tylko na Europie, w tym i w Polsce. Nazywa się to Awakening Europe, czyli Przebudzenie Europy. Yy, mamy tutaj również pokazanych głównych głosicieli, pani Heidi Baker, Todd White i tutaj jeszcze ten pan z podniesioną głową do góry, to jest pan Ben Fitzgerald. To jest dosyć znamienna postać dla polskiej sceny charyzmatycznej, ponieważ w dwa tysiące piętnastym roku był głównym mówcą, prelegentem na Królewskim D N A w Polsce. Jest to impreza ewangelizacyjna, w której biorą również udział katoliccy charyzmatycy. Tak samo rok dwa tysiące piętnasty pan Todd White w Polsce, oczy-, oczywiście na zaproszenie kręgów zielonoświątkowych, ale na tym spotkaniu również byli znani liderzy wspólnot, e, katolickich ruchów charyzmatycznych. Dobrze, e, to jest kwestia wyjaśniająca, mm, pojęcie Toronto Blessing oraz sposób działania we współczesnych czasach. Teraz chciałbym jeszcze, mm, po-, powiedzieć nie parę słów o pewnych powiązaniach i wydarzeniach z nimi związanymi, ale już typowo bardziej dla Kościoła katolickiego, dla ruchu charyzmatycznego w Kościele katolickim. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty trzeci, ym, wydarzenie Uzdrowienie w mocy, Pałac Kultury i Nauki w Warszawie. Ym, tam głosił wspólnie konferencję pan Ralph Martin, dosyć znana postać ruchu charyzmatycznego, jest to doktor teologii, konsultor papieskiej Rady do Spraw Nowej Ewangelizacji, pionier odnowy charyzmatycznej w Stanach Zjednoczonych. Gości, niedawno gości, znaczy Pan Ralph Martin gościł w Polsce w dwa tysiące czternastym roku na zaproszenie Zgromadzenia Zakonnego Księży Orionistów Apostolskiego Ruchu Wiary Wspólnoty Hefsiba. Zorganizowane spotkanie było zatytułowane Co Duch Święty mówi do Kościoła. Drugą postacią jest pan John Wimber, on już był wspomniany. Jest to znamienna postać ruchu zielonoświątkowego w Stanach Zjednoczonych, przywódca i założyciel sieci zborów o nazwie Chrześcijańska Społeczność Winnicy, o tym już wspominałem, charyzmatyczny mówca, muzyk oraz autor wielu publikacji książkowych. Otóż przygotowałem również krótką relację z, pokazującą właśnie Toronto Blessing w Polsce. To już jest dziewięćdziesiąty trzeci rok. Mamy y, pewną y, grupę, bo jednak pan Ralph Martin, ale również trzeba dodać, że na tym spotkaniu y, większość osób w Pałacu Kultury to byli katolicy, katolicy, byli również osoby duchowne, księża, zakonnicy, a, i pan John Wimber jako przywódca w tym czasie nurtu Toronto Blessing głosił w Pałacu Kultury tą konferencję. Tylko dodam, że wystąpienie pana Johna Wimbera poprzedził pan Ralph Martin, przeprowadzając modlitwę o wylanie Ducha Świętego. Następnie tutaj przygotowałem o.
Paweł pisząc, Paweł pisząc do Tymoteusza o tym mówi.
This. He said, stir up the gifts
Powiada, pobudzaj dar,
that were imparted to you
który został ci udzielony
through the laying on of hands of the presbytery through prophecy.
przez włożenie rąk starszych i, i przez proroctwo.
And what I think he was talking about there was, was the hierarchy of the church laying on hands and, uh, gifts being given.
To, o czym Paweł mówi, o, mówi o hierarchii kościelnej, która wkładała ręce na ludzi, dzięki czemu udzielany był Duch Święty.
And I believe that's what happens within Catholic tradition and Protestant tradition.
I tak właśnie się dzieje, uważam, czy w obrębie tradycji katolickiej, czy w obrębie tradycji protestanckiej.
And theologically, I don't know how you get from there to what I'm about to do.
Teologicznie nie wiem, jak przejść od tego do tego, co mam zamiar zrobić.
So if you figure it out later on, right? Now let the power of the Holy Spirit fall on you.
Niechaj moc Ducha Świętego zstąpi na was.
Let it come.
Niech przyjdzie.
More.
Więcej.
To toe, Lord.
Na całe ciało, od głowy do stóp.
More than they can stand, oh God.
Abyśmy wstali dla, o Boże.
Fill them and empower them.
Napełnij, moc, pochwyć ich, Panie.
Grip them, oh God. Put a hook in their jaw.
Włóż moc w ich wnętrze.
Capture a people for yourself, oh God.
Pochwyć ludzi dla siebie.
Mark them, Almighty God.
Zaznacz ich. Weź ich, Wszechmogący Boże.
Now mark them, Lord,
Naznacz, zaznacz ich, Panie.
their hearts, minds, and souls.
Ich serca, umysły, dusze.
And we speak to any residual darkness, and in the name of Jesus,
Moc, której przejawy widzicie na ciele ludzi, to jest moc Ducha Świętego.
it's the power that raised Jesus from the dead.
To moc ta, która Jezusa wzbudziła z martwych.
It's the power to heal,
Jest to moc do uzdrawiania.
the power to deliver, the power to preach.
Moc do wyzwolenia. Moc do zwiastowania.
Let it come, Lord.
Niech przyjdzie, Panie.
Let the power come.
Niechaj moc przyjdzie.
Mark them, O God.
Naznacz ich, Panie. Niechaj to przyjdzie, Panie.
Mark those eyes.
Zaznacz tym te oczy, Panie.
Get the darkness from them, Lord. Mark their eyes.
Odsuń ciemność, naznacz ich oczy, by widzieli więcej Go, Panie.
They may see more, Lord.
Więcej, Panie.
More power.
Więcej mocy.
More power, Lord. Over their whole hands upon them.
Więcej pa- mocy, Panie.
Anoint them for ministry. Feel power flowing through your bodies?
Pomazuj ich do... Czy odczuwacie moc Bożą, która przepływa przez wasze ciało?
Now, if, if you don't, and there's someone right around you, you can see the power on, just touch them. It'll come right into you.
A jeśli nie, widzisz kogoś dotkniętego mocą Bożą, dotknij się go, przejdzie na ciebie.
There's someone right next to you that's got a lot of power on, put your hand on them. Look right here. See the power on these people?
Widzicie, jak moc dotyka tamtych ludzi?
Look right here.
Tam właśnie.
It's all right to look.
W porządku, można patrzeć.
Put your hands on it.
Połó- dotknijcie ich.
Put your hands on it. Watch what happens right there. Look. Look, look. It's like less, it's like electricity.
To jak elektryczność.
It just come right through them. That's it.
Przechodzi przez nich.
Let it come.
W tej chwili.
More.
Więcej.
You want it?
Chcecie tego?
You want it? Just touch it.
Chcesz? Dotknij.
Touch it. Reach out.
To dotknij go. Wyciągnij rękę, dotknij go.
Yeah.
Tak.
More, Lord. Give them more. On those people.
Panie, daj mi.
Let it come into your body.
Dotykajcie tych ludzi, niech na was stąpi.
That's it. Look right here.
Patrzcie tutaj.
Yeah. More, Lord. Give them more.
Więcej, Panie, daj więcej.
Look right here. Touch this man.
Patrz.
Put your hands on him. Let it come.
Dotknijcie tego mężczyznę.
Come into your body.
Niech i na wasze ciała to spłynie.
Over here. I said, you've got to receive it.
Przyjmujcie, ono jest.
You can't give away what you don't have.
Nie możecie dać tego, czego nie macie.
Receive the Holy Ghost.
Przyjmijcie Ducha Świętego.
Let the power of God go through
Dobrze, to już był taki dosyć długi fragment, ale jest on bardzo potrzebny, żeby pokazać, bo można w sieci znaleźć różnego rodzaju filmiki, dosyć stare, niby o tym, jak działa w praktyce, wygląda modlitwa Toronto Blessing, ale no, gdy trafiłem na ten filmik i porównałem to z tymi filmikami, no, jest to przejaw tego działania ducha, w cudzysłowie, znaczy z małej litery, który powstał właśnie w zborze w Toronto, z lotniska w Toronto. Otóż w kilku punktach chciałbym przedstawić, skomentować to, co widzieliśmy, bo niektóre rzeczy są może i ciężkie do wychwycenia, ale bardzo ważne. John Wimber wyjaśniał w sposób, to był początek tutaj filmu, w sposób przekazywania lub namaszczenia Duchem Świętym. Otóż mówił on, że w Kościele katolickim udzielanie Ducha Świętego odbywa się poprzez nałożenie rąk przez hierarchię kościelną, biskupów lub kapłanów, na kandydata do święceń kapłańskich lub bierzmowania. Oczywiście jest to zgodne z Pismem Świętym i tradycją Kościoła, który od początku swojego istnienia to praktykuje. Natomiast druga część wypowiedzi jest typowym nauczaniem zielonoświątkowym. Mówi ono o nałożeniu rąk ym, przez osobę świecką i w ten sposób udzielanie mocy Ducha Świętego. W protestantyzmie, gdzie nie ma sakramentalnego kapłaństwa, taka interpretacja udzielania Ducha Świętego jest powszechnie uznawana i praktykowana. Jednak w Kościele katolickim w głównej mierze dokonuje się to poprzez sakrament bierzmowania. Oczywiście każdy protestant, jak i nie tylko, może udzielić Chrztu Świętego, zachowując zasadę co do intencji, formy, jak i materii. Natomiast sprowadzanie katolickiego i zielonoświątkowego nauczania o udzielaniu Ducha Świętego do wspólnego mianownika powoduje wypaczenie wiary katolickiej. Podczas prowadzenia prowadzonej modlitwy pan Wimber jakby na swoje polecenie wręcz rozkazywał Duchowi Świętemu, aby on był udzielany zebranym osobom. No, w pewnym momencie mówiąc o tym, bierzcie Ducha Świętego, chcecie więcej, no inaczej chyba tego nie można ująć. ująć. Zachęcał do tego, aby zebrane osoby kładły ręce na tych, którzy dostawali drgawek, konwulsji ciała, co widzieliśmy, czy napadów śmiechu. Twierdzi, że Duch Święty jest jak elektryczność, przechodzi przez ciała tych, których się dotykasz. No tutaj naprawdę mi ciężko w ogóle porównać to do jakiejkolwiek katolickiej nauki. I zaznaczam, że to jest spotkanie prowadzone razem z panem Ralphem Martinem, na której obecni są katoliccy charyzmatycy. Ja nie widziałem, bo jest dosyć długi, obszerny z tego materiał, ponad godzina czasu. Nie słyszałem, żeby ktokolwiek był tym zbulwersowany. Powiem więcej, to jest też w sumie się tyczy, no może za chwileczkę, bo jeszcze jeden punkt. Przekonywał, że cała ta zbiorowa histeria mająca miejsce na sali jest przejawem mocy usposabiającej do uzdrowiania. Mocy, która Jezusa wskrzesiła z martwych. Czy moc Ducha Świętego skłania ludzi do takiego zachowania? Poza tym taka nauka ukierunkowuje na pragnienie posiadania mocy doświadczenia czegoś ponadnaturalnego. Mocy, która będzie się do, do, którą będzie się dokonywało cudów jak Pan Jezus. Nie ma tam już praktycznie miejsca na doświadczenie krzyża znanego z nauczań świętych Kościoła katolickiego, czy też uświęcania się w zwykłej codzienności. I tutaj właśnie chcę powiedzieć, że na tym materiale, który można jeszcze obejrzeć w sieci YouTube, są wypowiedzi księży katolickich, którzy to spotkanie określili jako przełomowe, jako coś cudownego i szansę dla Kościoła katolickiego. Dobrze. Przejdźmy może jeszcze do czasów obecnych, do bliższych nam czasów, rok dwa tysiące szesnasty. Pan Randy Clark przyjechał do Polski na zaproszenie zielonoświątkowej społeczności z Kalisza Kościół Boży w Chrystusie. Konferencja o nazwie Jest Więcej w bardzo szybkim tempie zgromadziła komplet uczestników. Również z tego spotkania mam półtorej minutowy filmik, który przy, przygotowałem, bo to też warte jest zobaczenia. Obraz jednak o wiele lepiej przemawia niż masa słów. Spotkanie w Kaliszu było kontynuacją służby, służby jako katalizator przebudzenia ogniem pod hasłem Jest Więcej. Jednak uczestnikami nie byli tylko zielonoświątkowcy, pojawili się tam również katolicy ze znanych wspólnot charyzmatycznych, takich jak Głos Pana, Hefsiba, Ruch Wiary, Dom w Ramionach Ojca oraz osoby duchowne. Byli tam księża oraz byli zakonnicy, franciszkanie dokładnie, dokładnie. Celem tego było, aby doprowadzić zebrane osoby do tego, aby zapragnęły służyć darem uzdrawiania, przyjmując namaszczenie Duchem Świętym. Dobrze, i teraz...
Jeśli w swoim sercu,
You're saying, yes, Lord, use me. I want to be involved in praying for the sick.
jeśli mówisz tak, ja tak, mówisz tak, Panie, użyj mnie, chcę być używany w modlitwie za chorych.
God, I want to be a disciple who can see you use me to heal others.
Boże, chcę być uczniem, który może, który będzie widział, jak Ty używasz mnie do uzdrowienia innych.
And so I pick up. And if you want to say yes to this call,
Jeśli Ty chcesz powiedzieć tak na to powołanie,
you don't have to do this, but I'm going to open it up that you would come and kneel somewhere in the front.
nie, nie, nie musisz tego robić, ale chciałem otworzyć taką możliwość, żeby gdzieś tu z przodu po prostu ukląkł.
And as you come, is a way of saying, God,
I kiedy przyjdziesz, żebyś, żeby jako sposób, w którym możesz powiedzieć, Boże, możesz mnie użyć.
I want you to use me. Receive his love.
Przyjmij Jego miłość.
Receive his power.
Przyjmij Jego moc.
All the way up here, you can make lines.
Tak, twórzcie rzędy tutaj też z drugiej strony.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Dzięki Ci, Panie.
Thank you, Lord.
Dzięki Ci, Panie.
Thank you, Lord. In the name of Jesus, increase
W imieniu Jezusa. Jeszcze pomnóż.
your anointing.
Pomnóż swoje namaszczenie.
Waves of love.
Fale miłości.
Waves of power.
Fale mocy.
In the name of Jesus.
W imieniu Jezusa.
In the name of Jesus.
W imieniu Jezusa.
More, Lord.
Więcej, Panie.
More, Lord.
Więcej, Panie. Więcej.
Touch God.
Dotykaj Go, Panie, dotykaj.
Touch. In the name of Jesus.
W imieniu Jezusa.
Come, Holy Spirit.
Przyjdź, Duchu Święty.
Come, Holy Spirit.
Przyjdź, Duchu Święty.
More, Lord.
Więcej, Panie.
More, Lord. More, Lord.
Więcej, Panie.
More joy.
Więcej.
Fire.
Uwolnij swój ogień.
Fire.
Ogień. Jak to wygląda, kiedy Bóg nawiedza was?
Differently.
Bardzo różnie to wygląda.
There can be weeping.
Czy ktoś może płakać?
There can be laughing.
Ktoś może się śmiać.
There can be shaking.
Ktoś może się trząść.
There can be people resting in just tremendous peace.
Niektórzy mogą odpoczywać w nie, nieziemskim pokoju.
Zaczynając od e, dłoni, które mnie tak e, parzyły, że no nie mogłem wytrzymać, ruszałem nimi e, i ten ogień e, tak mnie przepełniał, że no, to widzieliście na filmie, jak, jak skakałem, krzyczałem. Ja myślałem, że Pan przyjdzie, ale tak jak wcześniej przychodził, miałem takie doświadczenie e, prądu właśnie, który mnie przenikał, e, który sprawiał, że e, przez około wcześniej na, na konferencji dwa miesiące wcze-, wcześniej leżałem na podłodze i właśnie on, on tak mnie przenikał i wtedy sobie myślałem, no Pan na pewno przyjdzie, ale w taki sposób właśnie, który już znałem, który wiedziałem, nie, niezwykły sposób oczywiście, ale, ale myślałem, że to tak będzie.
Dobrze, tutaj zostałem poinformowany, że czas mija. Dobrze, ostatnie zdania. Tak, chodziło mi o to, żeby przedstawić nauczanie pana Randy'ego Clarka, które jest dosyć kontrowersyjne i pochodzi z nurtu Toronto Blessing. Tutaj miałem wypisane punkty. Dlatego, gdyż pani Mary Healy, która jest bardzo znana w odnowie charyzmatycznej, jest również członkinią I K R E S-u, a jak tutaj było przed chwilą powiedziane, członkinią Charisu, ponieważ I K R E S się niedługo zmieni jego nazwa. Pani Mary Healy w swoich książkach bardzo silnie promuje pana Randy'ego Clarka, była z nim na dwutygodniowej wyprawie w Brazylii, nauczyła się od niego uzdrawienia i posługi. Napisała z nim jedną wspólną książkę, tutaj mam, miałem jeszcze drugą książkę. Możemy przeczytać, jak pani Mary Healy mówi o tym, że Randy Clark, protestancki ewangelizator posługujący modlitwą o uzdrowienia, uzdrowienie posiadający dar udzielania Ducha Świętego innym. Modlitw, znajomość z panem Randy Clarkiem wpłynęła na panią Mary Healy bardzo ogromnie, to dzięki niemu nauczyła się posługi uzdrawiania, o czym pisze w swoich książkach. Niestety nie zostałem tego, zdążyć tego przedstawić, za co bardzo przepraszam. Natomiast temat jest bardzo obszerny. No i to wszystko. Dziękuję Państwu. Chyba się już dalej nie zmieszczę z, z czasem.
Dziękujemy bardzo. Oklaski proszę. I przechodzimy, proszę Państwa.